No i witam Was serdecznie. Takie widoki z szóstego piętra szpitala w Ostrołęce. Tak, witam, cześć. <laughs> Fajne zaskoczenie, co? No, stuk puk kubeczkami, jak widzicie, kubeczek jest ze mną calusieńki czas. Calusieńki czas. To jest takie pomieszczenie fajne, socjalne. Można sobie tutaj, o, proszę, o. Szafka dla personelu, szafka dla pacjentów, lodówka dla pacjentów. Właściwie można się poczuć jak w hotelu. No co najmniej czterogwiazdkowym. <laughs> Żeby tylko zdrowie było. Witam Was serdecznie z samego rana. Nie ma spania, nie ma spania. Dzisiaj wstałem, no właściwie ja wstaję, tak wiecie, już bez budzika, no. Tyle lat wstaję o godzinie 4:30. W domu też Was tak witam, to i tu Was chciałem przywitać. I zrobić jakiegoś dla Was krótkiego vloga. Pogoda jest następująca. O, ostrzy kamerka. O, teraz ostrzy. No. Ładna ta Ostrołęka, jest ładne widoki. To znaczy z tej strony to może nie, bo to już idzie na miasto. To jest takie, no Ostrołęka to jest takie no małe miasteczko, no nie wiem, podobno 50 tysięcy ludzi tutaj mieszka. Ale takie malutkie jak mój Różan, w którym mieszkam, to nie. <laughs> Ale mi się podoba, no. Bardzo ładne widoki są, no, nowe doświadczenia. Słuchajcie, jeśli chodzi o pobyt tutaj na oddziale wewnętrznym, powtarzam, żeby ktoś sobie nie myślał, bo ja żartowałem z psychiatrią, a widzę, że w komentarzach niektórzy to wzięli na poważnie. No, nie ma tutaj pododdziału <laughs> elektrowstrząsów i doświadczeń na ludzkim mózgu. Kochani moi, no teraz będę uprawiał straszne wazeliniarstwo. No, <laughs> będzie stosowana wazelina. To jest tak, personel elegancki, szpital elegancki, pielęgniarki, ojejku, słodziutkie. <laughs> Słodziutkie, bardzo fajne dziewczyny. Już mi się udało poznać jedną całą zmianę. Dzisiaj będzie nowa zmiana pielęgniarek, to już wszystkie je poznam, ze wszystkimi porozmawiam, bo ja po prostu mam takie usposobienie. No wiecie, no ja jestem stary pacjent, ja już się po szpitalach wyłaziłem dosyć w swoim życiu i jeszcze na pewno nieraz będę. To po prostu się witam, rozmawiamy, kawę pijemy i tak dalej, nie? No. Także przyjemny, fajny personel, uprzejmy, pomocny, nie ma problemu. Jest tylko jedna niedogodność. Są dziewczyny, jest alkohol, ale alkohol jest tylko i wyłącznie w gabinecie u ordynatora. No, będę musiał poprosić książkę skargi wniosków, no bo gdzie ja się tam będę... Albo nie, przymknę oko, pofatyguję się do ordynatora, do gabinetu. <laughs> No a jak? Życzę Wam, kochani, dobrego dnia. Przepraszam, że nie odpowiadam na komentarze. No, a co to? A dobra, w porządku. Przepraszam, że nie odpowiadam na komentarze, ale wiecie, mam różne zabiegi, różne badania. Bardzo dużo krwi pobierają, no i wiecie, i siłą rzeczy nie dam rady wszystkim odpowiedzieć na komentarze, ale lajkuję i daję Wam serduszka, że mi się podobało, że przeczytałem. Także tutaj przymknijcie na to oko, wybaczcie mi, no bo jakby nie było, nie jestem w sanatorium, tylko w szpitalu. I nie mam na to czasami czasu. O, nawet mi się tak głupio zrymowało. Także kolejny dzień badań, kolejny dzień pobytu, to już jest drugi dzień pobytu. Mam nadzieję, że jutro pójdę do domu. Taką mam cichą nadzieję, wiecie, bo teraz nie trzymają, tylko, no tak jak kiedyś Wam opowiadałem, ja raz miałem pecha po prostu, bo przyszedłem na oddział na 3 dni, dostałem chemię i po chemii dostałem mało płytkowości. No, a to jest realne zagrożenie życia i nie wypuścili mnie. 34 dni spędziłem wtedy na oddziale. Ale to w moim rodzinnym Krakowie, który serdecznie pozdrawiam i za którym... Ojejku. No, za którym tęsknię od 11 lat każdego dnia. Nie mówię tego mojej małżonce, żeby jej nie było przykro, ale nie ma takiego dnia, żebym za swoim ukochanym Krakowem nie tęsknił. Chociaż powietrze tam nieszczególne, jak to śpiewał pan Andrzej Sikorowski z zespołu Pod Budą. Także teraz patrzę na Ostrołękę. O. No muszę Wam powiedzieć, że mi się tu całkowicie podoba, jeśli chodzi o tą Ostrołękę. No takie małe, małe, małe miasto, no, bo może nie miasteczko, bo to jest, byłoby nadużycie, to miasteczko to jest Różan, a Ostrołęka, no wiadomo, że w porównaniu do mojego rodzinnego Krakowa czy stolicy, no to to jest, wiadomo, no, maciupeńkie, nie? No ale tak ogólnie to mi się tutaj podoba. Bardzo fajnie jest. Ostrołęka jest bardzo fajna. No, laseczki bardzo fajne chodzą w Ostrołęce, pielęgniarki są bardzo fajne. <laughs> Pan ordynator jest bardzo fajny. No, pani oddziałowa bardzo fajna. No teraz to takie wazeliniarstwo uprawiam, że normalnie szok. <laughs> No, ale chciałbym z wami się podzielić dobrym, dobrym humorem i wam przesłać dobrą energię, żebyście oglądając ten materiał dobrze się bawili, uśmiechnęli i zapomnieli o różnych zmartwieniach, nie? Ja się za bardzo... O, jakie tutaj ładne są zdjęcia. Zobaczcie, ktoś...
Ktoś obrazki poprzyklejał. No. Bardzo fajne. Z Ojcem Świętym. Proszę bardzo. No, ja mówię, że te niektóre takie obrazki, wiecie, jak się ma gdzieś jeszcze z Komunii Świętej. Jako dziecko ja mam takie, to one nabierają takiej dużej mocy. Oj, dużej mocy nabierają, przynajmniej dla mnie. Mają moc, tak samo jak stare fotografie. Stare fotografie też mają swoją moc. No, a mnie dzisiaj czeka moc, <laughs> moc badań mnie czeka. Przyjdą lekarze z samego rana, to pewno mnie wezmą w obroty. Także mam nadzieję, taką cichutką nadzieję, że jutro będzie trzeci dzień pobytu i jutro dostanę wypis i pójdę do domu. No, to znaczy pojadę, no bo 30 km mam do Różana, także wiecie. <laughs> O kulach, proszę bardzo. Kule są oczywiście. Niestety bez kul się nie dam rady poruszać. Czeka mnie jeszcze tomograf. To mi zrobią badania, tak wam w skrócie takie rzeczy poopowiadam, żebyście się nie martwili. Niektóre komentarze są tak ciepłe, <laughs> mówię wam, że niektórzy piszą tak ciepłe, miłe słowa, że to aż się człowiek idzie wzruszyć. Po prostu można się wzruszyć, czytając wasze komentarze. Ja do późnej nocy wczoraj siedziałem i czytałem wasze komentarze. Jakbym nie nagrywał zbyt często, tak jak wy byście chcieli, no to wybaczcie, kochani, bo nie zawsze są warunki. Tak jak mówię, tutaj jest rygor, nie wolno opuszczać oddziału w ogóle. Nie można sobie zjeżdżać na dół, podobno tutaj pacjent kiedyś wyskoczył, wiecie, dlatego nie ma klamek w oknach. No. Jeśli chcecie, żeby było przewiewnie i świeże powietrze, to idziecie do pani pielęgniarki czy pani oddziałowej, ładnie się uśmiechacie i prosicie o otworzenie okna, no bo wiecie, to jest oddział wewnętrzny, to nie jest psychiatria. No ale wiecie, różni pacjenci przychodzą i tutaj słyszałem taką historię, że właśnie pacjent wyskoczył, no, z okna i to jeszcze wyżej wyjechał, bo tu jest 7 pięter. Także oni się też muszą zabezpieczać, dlatego klamek w oknach nie ma. Zresztą kto chodzi po szpitalach, to ja nie muszę tutaj się tak rozgadywać na ten temat. O, i ten, to zna sprawę. Nawet jest termometr, proszę bardzo. No. 12 stopni pokazuje, nie wiem, czy widzicie. 12 stopni w Ostrołęce. Także kolejne doświadczenie, bo ja nigdy w Ostrołęce nie byłem tak długo. I nie byłem z samego rana i nie byłem tutaj w szpitalu. No, mam nadzieję, że za często tu nie będę przyjeżdżał do szpitala.
Także dobrego, dobrego tygodnia Wam życzę, zdrówka Wam życzę, stukajcie się kubeczkami i czekajcie na mnie i trzymajcie za mnie kciuki. Tak, trzymajcie za mnie kciuki, żebym jutro Wam zrobił vloga przed szpitalem, że już idę do domu, że wypis jest i będzie fajnie. No, bo jak zostanę dłużej niż te standardowe 3 dni, bo to chyba tak Narodowy Fundusz Zdrowia płaci, nie? Tym, no, szpitalowi. Bo jakby pacjent wyszedł wcześniej, no to wiadomo, podobno nie zapłaci. No to te 3 dni, o. Tak sobie wymyśliłem <laughs> i tak sobie marzę, żeby te 3 dni być i żeby już stąd wyjść. No chyba że się coś skomplikuje. Tfu, tfu, oby nie, oby nie. Raz się skomplikowało, to tak wam mówię. 34 dni na oddziale. Myślałem, że ocipieję normalnie. No ale tak to jest z chemią. To jest, kurde, jak bomba atomowa. Jak spadnie, to niszczy wszystkie, całe życie w organizmie. Może kiedyś się doczekają chorzy, że którzy biorą chemię, że wiecie, że będzie kierunkowa, bo w tej chwili nie istnieje coś takiego. Jest coraz lepsza, dokładniejsza, ale nie ma takiej celowanej chemioterapii czy radioterapii. A to jest dziedzina medycyny, która się rozwija no, bardzo, bardzo prężnie, bardzo szybko i daje coraz lepsze efekty. No ale takiej kierunkowej, dokładnej, że będzie w jeden punkt i cały organizm nie będzie niszczony i zdrowe komórki nie będą niszczone, no to jeszcze nie ma. Jeszcze nie ma. O, chyba będzie deszcz padał. Coś się zachmurzyło i tam jakby coś leciało z nieba. Ostrzy kamereczka czy nie ostrzy? Ostrzy kamereczka. Tam jakby było coś... O, tam chyba już deszcz pada. Albo to jest mgła. Albo to dym z tych kominów tam. O, tam to dopiero ktoś chmury puszcza, proszę bardzo. Celuloza. No. Zakłady celulozy w Ostrołęce. W niektórych miejscach tak śmierdzi, że normalnie szok. Ci, co tam blisko mieszkają, to się nawąchają. Ale jednak deszcz pada, kochani, zobaczcie. Jednak deszcz pada, proszę. O, teraz widać, jak będziecie patrzeć tutaj na tą papę na dachu. O, to teraz widać, że pada deszczyk. Dobra, kończę, bo być może ktoś by chciał, nie tylko ja, skorzystać z tego pokoju socjalnego. Więc się stąd wynoszę. Wam życzę dobrego dnia.
Jutro się postaram Wam też coś nagrać, bo tak jak mówię, najważniejszy jest widz. Nieważne są subskrypcje, nieważne są lajki, najważniejszy jest widz, który siedzi po drugiej stronie, to on kształtuje nasz kanał. My, twórcy, dajemy gotowy materiał i każdy z twórców powinien szanować swojego widza, a widz powinien szanować twórcę, wiadomo, bo to musi działać w obydwie strony, kochani, w obydwie strony. Dlatego się bardzo cieszę, że mi się udało zebrać taką fajną brygadę ludzi i to mi nawet na dzień dzisiejszy wystarczy. Chociaż cieszę się, jak nowych przybywa. Przybyło mi nowych subskrybentów, skoczyła mi oglądalność, za co Wam serdecznie dziękuję, no bo mam gwarancję tego, że nie gadam do ściany albo nie gadam do telefonu i nikt tego nie ogląda. Także Wam bardzo dziękuję za lajki, za subskrypcje i za to, że jesteście ze mną i trzymacie za mnie kciuki. A ja się odwdzięczam tym, że nagrywam nawet w szpitalu, jak widzicie. Nie zapominam o Was, bo widz jest najważniejszy, nasi widzowie są najważniejsi. Trzymajcie się, jeszcze raz dobrego dnia, słoneczka, zdrówka i do zobaczenia jutro. Jak się da, zaznaczam, jak się da nagrywać, bo nie zawsze się da nagrywać. Także do zobaczenia, do jutra. Trzymajcie kciuki. I trzymajcie tak mocno kciuki, żebym Wam jutro zrobił nagranie, że jestem już przed szpitalem, mam wypis i idę do domu. No, na dziewczyny i alkohol. <laughs> No, tylko grzecznie, tylko grzecznie.